Hejo, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie tutorial, jak robiłam cosplay na Toy Bonniego z FNAFa. Zapraszam. Tutaj czeszę włosy i robię kucyk i później na to będę zakładać perukę, bo po prostu nie mam tej siatki, co się perukę na nią zakłada i po prostu robię tak. Tutaj robię brwi na mydełko. Papierem ścieram pozostałości po mydle. Tutaj nakładam farbę do twarzy i wklepuję ją gąbeczką. Policzki robię czerwoną pomadką, której już nie używam, a nie chcę, żeby się marnowała i nie chcę po prostu wyrzucać. To po prostu postanowiłam, że użyję ją na policzki do cosplayów z FNAFa. Następnie czarną kredką robię kontur ust i uzupełniam czarną pomadką. Następnie zrobiłam sobie kreskę. Następnie robię oczy niebieskim cieniem. Teraz nosek. Brązowym cieniem robię sobie brwi. Tuszuję rzęsy. I tak prezentuje się efekt końcowy.